Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta. Odklej białe elektrody od szarego pudełka. Umocuj elektrody na skórze w sposób przedstawiony na schemacie. Trwa analiza rytmu serca. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Wciśnij pomarańczowy migający przycisk. Defibrylację wykonano. Upewnij się, że wezwano pogotowie. Można bezpiecznie dotykać pacjenta. Rozpocznij reanimację. Jeżeli do prowadzenia reanimacji potrzebujesz pomocy, wciśnij migający niebieski przycisk. Ułóż dłoń w taki sposób, aby nadgarstek znajdował się na środku klatki piersiowej, pomiędzy piersiami. Połóż dłoń drugiej ręki na grzbiecie pierwszej. Uciśnij klatkę piersiową pacjenta na głębokość pięciu centymetrów. Masuj zgodnie z rytmem.